Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj nietypowy tajny mailing. Podam go publicznie, aby być może uratuję chociaż jedną biedną, młodą duszyczkę, która jest nieświadoma i będzie mi go bardzo szkoda, jak wrypie się, że tak powiem, w gigantyczne problemy. Słuchajcie, w 2017 roku, jak dobrze pamiętam, weszła ustawa, która zakazuje gry u takich bukmacherów zagranicznych, którzy nie mają polskiej licencji, koncesji Ministerstwa Finansów, B365 i te inne podobne firmy. Słuchajcie, ponieważ na Akademii Gry na Signalu bardzo często piszecie mi o VPN-ach, o różnych, różnistych narzędziach, które będą maskowały wasze IP, które będą was generalnie ukrywały w sieci i w ten sposób próbujecie ominąć jakby te polskie przepisy, to ja was w tym momencie bardzo, ale to bardzo przestrzegam i proszę, nie idźcie, dzieciaki, tą drogą. Dlaczego mówię dzieciaki? Ponieważ bardzo dużo ludzi to są chłopaki, którzy mają 18, 19, 20 lat i uwierzcie mi, znam parę przypadków, gdzie ludzie w waszym wieku zmarnowali sobie resztę życia. Dlaczego? Ano dlatego, że ulegli jakimś namowom jakichś ludzi, którzy mówili im, że to jest bezpieczne, że mogą tak robić. Ci ludzie generalnie czerpali wiedzę z internetu, a jak wiecie, w internecie jest tak, że namawiają cię do czegoś, ale jak później zapuka ktoś do drzwi i będzie ci konfiskował komputer i będziesz miał sprawę karną, to już później ci ludzie w internecie niestety nie pomogą. Oni co najwyżej będą mogli ci wysłać paczkę. Wiesz czym. Słuchajcie, nie dajcie się nabierać jak małe dzieci, nie wpakujcie się w problemy, bo jesteście młodymi ludźmi w większości. Całe życie tak zwane jest przed wami i gwarantuję wam, że jeśli się władujecie w takie chwilowe zauroczenie, że jakiś VPN was ochroni, czy cokolwiek innego, gwarantuję wam, że was nie ochroni, a jak trafi się ktoś życzliwy i doniesie na was, kolega, z którym się pokłócicie, jakaś dziewczyna, sytuacje życiowe są różne, to gwarantuję wam, że później będzie bardzo, bardzo dużo nieprzyjemności i niestety będą was prawdopodobnie traktowali jak przestępców, i będziecie mieli przechlapane. Więc nie dajcie się, bardzo was proszę, nabierać na jakieś gówno gadki pod tytułem, że jesteście bezpieczni, że jakieś VPN-y was chronią, że można, że nikt ci tego nie złapie i tak dalej. Słuchajcie, ja powtarzam wielokrotnie, w internecie nikt z nas nie jest anonimowy. Możecie sobie cudawianki używać i z mojej wiedzy, a jak wam wielokrotnie mówiłem, znam parę osób pracujących po drugiej stronie tak zwanej, łapiącej takich właśnie ludzi. Oni naprawdę dysponują gigantycznymi narzędziami, które te wasze śmieszne VPN-y i te inne, nie będę wymieniał i reklamował pewnych firm, no oni was po prostu mają w chwilę. Jeśli wam się wydaje, że jest inaczej, no nie jest inaczej. Dlatego bardzo was proszę, nie łapcie się na to. Sami widzicie, że można wygrywać, że nie musimy nic kombinować, że gramy normalne zakłady w legalnie działających firmach i można wygrywać. Nie dajcie się, bardzo was proszę, nabierać, bo będzie później tylko dużo płaczu i spapracie sobie życie, bo jak będziecie mieli zabrudzoną, że tak powiem, kartotekę, to uwierzcie mi, a wiem co mówię, że po prostu nie dostaniecie kredytu, banki będziecie mieli przerąbane generalnie, będziecie niewiarygodni, będziecie mieli ciężko ze znalezieniem pracy. Naprawdę tak jest, to później to się wszystko, słuchajcie, odbija. Ja wiem, że teraz część ludzi powie, co ten Robercik pieprzy, że on jest idiotą. Słuchajcie, ja wam nie będę dawał przykładów. Jak miałem 20 lat, czy tam 17, też chłopaki się rozbijali super samochodami, mieli mnóstwo pieniędzy i oni mówili, wiecie co? Że super jest, że to będzie sielanka trwała wiecznie. Ja nie powiem oczywiście publicznie, co oni robili, możecie się tylko domyślać. Wszystkich namawiali do tego, do mnie też podbijali. Robert, dawaj, przez nikt cię nie złapie, super jest. Wiecie, jaki jest efekt? Efekt jest taki smutny, że większość z nich teraz wychodzi, wyłapali wszystkich co do jednego. Nie ostał się nikt kompletnie. To ich życie takie sielankowe trwało bardzo krótko, bardzo krótko. A w tej chwili niektórzy z nich wychodzą, powychodzili. Oni już mają spaprane życie. Już nikt ich nie traktuje poważnie. Wiecie, jak to jest. Jak idziesz gdziekolwiek coś załatwić i za chwilę będą ci mówili, ale pan już był karany, pan był notowany, przeciwko panu były jakieś procesy karne. Naprawdę, uwierzcie mi, wiem co mówię, bo znam dwie osoby, które dostały tak gigantyczne kary za grę u bukmacherów zagranicznych, że no, że to po prostu się, to po prostu, to nie ma w ogóle, ja nie wiem, to jest, słuchajcie, to jest tak jak Nie wiem, ja się nieraz śmieję, że ten mistrz tego Amber Gold, że on siedzi w więzieniu, ale on przynajmniej nakradł tam, nie wiem, miliony, biliony, nie wiem ile on tego tam nakradł, masę pieniędzy, tak? Podejrzenie jest, czy już mu udowodnili, nie mam pojęcia. Ale wy próbujecie zwinąć rogalika. Naprawdę, rogalika. Poczytajcie sobie, słuchajcie, od razu znalazłem, wpisałem gdzieś tam w Google, co grozi za jakie konsekwencje gry u nielegalnego bukmachera. I zobaczcie, jest strona legalsport.pl. Oczywiście tak, oni tu wszędzie zarabiają na bukmacherach, nieważne, mają wszędzie te banery, ale przeczytajcie, słuchajcie, co oni tutaj piszą. Co grozi za to, że wy uwierzycie komuś na słowo, jakiemuś koledze, jakiemuś super doradcy i wykupicie sobie jakiś ten VPN, będziecie myśleli, że to jest super fajne, że nikt was nie złapie, że to ten. Zobaczcie, co wam grozi. Jak was złapią, a szansa, że was złapią, uwierzcie mi, jest bardzo, bardzo, bardzo duża. Naprawdę jest duża, bo są specjalnie powołane komórki do szukania takich ludzi. Jak wiecie, teraz są potrzebne pieniądze, jest kryzys, będzie jeszcze większy prawdopodobnie, więc szukają pieniędzy wszędzie, gdzie można i gwarantuję wam, że to, że wam się uda pograć miesiąc, dwa, trzy i wygracie, nawet i wygracie, to będzie bardzo krótka radość. Naprawdę, to będzie, ja tego po prostu nie rozumiem. Dlaczego wy, młodzi ludzie, tak łapiecie się na takie bzdety, na takie, nie wiem nawet jak to nazwać, no ktoś w sposób kompletnie bezmyślny namawia was do takiej gry i ta gra nie jest legalna. To jest przestępstwo, więc musicie sobie zdawać sprawę, że każda później policja, która was złapie, z premedytacją powie wam, że doskonale wiedzieliście, co robicie, bo z premedytacją wykupiliście VPN, opłaciliście w wiadomym celu, specjalnie chcieliście omijać polskie prawo, a ja trochę wiem, jak działają polskie urzędy skarbowe, uwierzcie mi, oni nie są do końca waszymi przyjaciółmi. Naprawdę to jest, ja nie wiem, czy wy, albo nawet nie będę już mówił, są takie na przykład pewne tematy w Polsce, że jak cię złapią, to nie ma żadnych taryf ulgowych, tak? Na przykład jednym z takich przestępstw jest podrabianie pieniędzy. Jeśli ktoś podrabia pieniądze, sprawdźcie, jakie są konsekwencje za to. Nie ma żadnej taryfy ulgowej. Tak samo tutaj łapią, walą ci karę taką, że zobaczcie, przeczytajcie sobie, co tu jest napisane. Przeczytajcie sobie tutaj, co grozi. 120 stawek dziennych, artykuł 107, kodeks karny skarbowy.
Czyli wy jesteście z góry przestępcami. Jeśli gracie w takim Bet365, jesteście przestępcami. Wam się tylko wydaje, że wy tam zrobiliście kogoś w nogę, że tam ukryliście się i generalnie sielanka będzie trwała. Pamiętajcie, to zawsze jest taki sam tekst. A Jasiek gra tam ileś lat i go nikt nie złapał. A Marek gra tyle i też go nikt nie złapał. To jest, słuchajcie, tak jak z paleniem papierosów. Co roku udowodnione 100 milionów ludzi umiera przez palenie papierosów. Mega wstrętny nałóg, obrzydliwy, paskudny. Podobno właściciele, na przykład Philip Morris, nie palą papierosów oczywiście, bo jak sami mówią, nie są idiotami, ale ludzi tym trują. Ludzie nie mogą się odzwyczaić, bo mają tak silne uzależnienie. I tak samo jest tutaj. Ktoś was namawia, wy myślicie sobie, nic nie będzie. No może się uda na jakiś czas, ale jak cię złapią, to będzie kicha. Rodzice będą wściekli, ty sobie zmarnujesz przyszłość. Jeszcze zobaczcie, co tutaj piszą. Wszystkie pieniądze 100%. Jeśli ci zostanie to udowodnione, że grałeś u bukmachera bez polskiej licencji tych Ministerstwa Finansów, to zobaczcie, przestępstwo skarbowe zagrożone karą finansową. Jeśli zostanie ono udowodnione, a udowodnią ci w chwilę, no bo przecież to jest czarno na białym, co robisz. Moment, zabiorą ci komputer, technicy specjalni, specjaliści, mega, zarąbiści informatycy szkoleni pod tym kątem, przetrzepią ci, brzydko mówiąc, komputer w każdą możliwą stronę. Nic nie ukryjesz, możesz sobie kasować dane, oni je odzyskają. Nie dajcie się tak nabierać. Dlaczego wy jesteście takimi niektórzy naiwniakami? Ja wiem, że jak się ma 18, 19, 20 lat, to człowiek myśli, że jest nieśmiertelny i w ogóle nic mu się nie stanie. Naprawdę znam parę osób, które popełniło gafę i ci ludzie mają spaprane w cudzysłowie życie w późniejszym okresie. Naprawdę. Nikt kompletnie, mają świetne pomysły na super biznesy. Nikt im nie chce tego kredytować. Nikt im nie daje żadnych pożyczek, kredytów. Wszędzie są po prostu traktowani jako intruzi. To jest jeden tylko z takich negatywnych tematów, które was czekają. Zobaczcie, tu jest napisane, jeśli ci udowodnią, że popełniłeś przestępstwo, udowodnią ci na 100%, to musisz zwrócić 100% swoich wygranych. Czyli to, że ty sobie będziesz grał 3 lata i cię nigdy niby nikt nie złapie i wygrasz sobie, zobacz, jeszcze jak to jest sprytnie zrobione, no to jest klasyka. I przez te 3 lata, nie wiem, dajmy na to, wygrasz 100 tysięcy, ale te 100 tysięcy przez te 3 lata oczywiście rozwalisz, bo będziesz sobie kupował jakieś różne rzeczy i wiesz. To oni cię po 3 latach złapią, każą ci oddać 100 tysięcy, kumasz? 100 tysięcy ci każą oddać, dowalą ci odsetki, założą ci sprawę karną. To już nie, to jest nie jest zabawa, ty już nie jesteś, ty nie zrobiłeś jakiegoś tam wykroczenia, ty jesteś przestępcą.
Czyli na dzień dobry wpiszą ci w papiery przestępstwo. Dostaniesz jakiś tam artykuł, będziesz miał spaprane papiery na całe życie. Zobacz, co ci zrobią dalej. Nie dość, że oddasz wszystkie pieniądze, które wygrałeś, do tego dostaniesz jeszcze ileś tam stawek dziennych. Maksymalnie, zobacz, 8400 dowalą ci grzywny. I jeszcze Ministerstwo Finansów, patrz, piszą, może liczyć na wsparcie Urzędu Skarbowego i Izby Celnej, która nałożyła rekordowe grzywny nawet po 150 tysięcy. Zobaczcie, 150 tysięcy. No to pomyśl sobie, wygrasz parę tysięcy, ktoś cię namówił. Dobra, wygrasz 100 tysięcy. Nie wygrasz tyle, no nie czarujmy się, tyle nie wygrasz. Wygrasz jakąś tam kwotę. Warto? Sprawa karna. Będziesz karany. Nie wiem, poszukaj kolegów, którzy są karani. Oni naprawdę nie mają później lekko. Później mają przerąbane. Skąd wiem? Bo znam parę osób, które ma coś takiego. I pomimo tego, że facet mając 19 lat popełnił taką gafę, różne były gafy. W moim życiu widziałem ludzi, którzy różne gafy robili. I trafili przed sąd i on jako 35-latek był super świetnym, załóżmy, informatykiem. Chciał go przyjąć jakiś wielki, wielki, wielka firma z zagranicy. Ale zobaczyli, że on jest karany. Jest koniec, koniec rozmowy. Naprawdę nie dajcie się tak nabierać. Nie dajcie się nabierać na to, że jesteście niewidoczni, że was nikt nie widzi, że sobie I zobaczcie, jak to jest wszystko sprytnie zrobione. Ktoś wymyślił te VPN-y w zupełnie innym celu, a ktoś je teraz namawia was, żebyście wykorzystywali w kompletnie jeszcze innym. Niby jesteście niewidzialni. Tak? Na pewno jesteście niewidzialni? Tym razem nie powiem wam swojego ulubionego słowa sprawdźcie. Nie. Proszę was, byście nie robili tego, byście legalnie grali i byście mieli normalne życie, normalną przyszłość. Naprawdę, by się rodzina nie musiała później wstydzić, byście nie musieli wydawać gigantycznych pieniędzy na adwokatów, żeby was bronili. Bo karno-skarbowe przestępstwo to już niedaleko jest na ciupagi, na jakieś inne areszty, czy jakieś więzienia. To już jest naprawdę niedaleka droga. A jak już będziecie karani, to nie daj Boże wam się noga później podwinie na czymkolwiek. No i lipa.
I niestety będzie lipa. I wtedy przed takim sądem, prawdopodobnie, nie wiem, bo nigdy tego jedynie co z filmów mogę poopowiadać, co nieraz mówią w tak zwanym telewizorze, jak już ktoś był karany, to już taki sąd zupełnie inaczej na niego patrzy. Już nie ma taryfy ulgowej. Także bardzo was proszę, nie dajcie się nabierać. Naprawdę nie dajcie się nabierać. Nie bądźcie takimi, jak my to mówiliśmy kiedyś mając 17 lat, nie bądźcie takimi jełopami, którzy dają się nabierać jakimś tam mistrzom z internetu. Tych mistrzów nie będzie, jak was złapią. Gwarantuję wam, 100%, nawet nie 99,9, 100%. Oni się zmyją, ich nie będzie. Oni się będą trzymali od was z daleka. Oni nawet nie przyznają się w ogóle, że was znają. Zostaniecie sami, jak te paluszki sami. Będziecie kołowali kasę na, tak jak mówiłem, prawników. Będziecie chodzili na sprawy karne. Masakra. Tylko po to, żeby wygrać w jakimś Bet365 czy jakimś innym bukmacherze nielegalnym w Polsce kasę? Nieopłacalny temat. Kompletnie nieopłacalna sprawa. Nie wiem, ile byście musieli wygrywać, żeby to się opłaciło. Nie mam pojęcia. Ja myślę, że gdybym wygrywał 100 tysięcy miesięcznie, w życiu bym się na to nie zdecydował. Dlaczego? Ano dlatego, że jak mnie złapią, to i tak wszystko musiałbym oddać. Plus odsetki, plus grzywny, plus masakra. Także słuchajcie, koniec moich wypocin. Mam nadzieję, że chociaż jedną osobę to przekona i po prostu nie będziecie ryzykowali, bo po prostu nie warto. To się w żaden, ale to żaden, żaden, żaden sposób nie kalkuluje. W żaden. I jak ktoś mówi wam, że jest inaczej, to generalnie ma was w dupie. No nic innego nie mogę powiedzieć. Ma was w dupie, ma was za idiotę. Jesteście po prostu dla niego idiotami. On w razie czego powie później, że no przecież no, masz 18 lat, myślisz chyba samodzielnie, tak? I później będą takie na sali sądowej słynne teksty. A jakby ktoś panu kazał w ogień skoczyć, to pan by skoczył? No ale ktoś tam panu pisał, że się panu nic nie stanie. No nic się panu nie stanie. I tam 100 osób napisało, że no nic się nie stanie. Bo miałeś najnowsze buty Adidasa. Nic się nie stanie, możesz skakać śmiało. Wysoki ogień. Nic się nie stanie. Bardzo was proszę, młodzi ludzie, nie dajcie się nabierać, bo naprawdę u tego dziada można wygrywać. Nie trzeba w żaden sposób robić żadnych większych kombinacji, a tym bardziej, broń Boże, nielegalnych jakich rzeczy. Nie trzeba, naprawdę. Jeśli ktoś was namawia do czegoś takiego, powinien powiedzieć brzydko, spieprzajcie, póki macie jeszcze czas. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i wysokich wygranych. Hej!